Dzień dobry, dzień dobry. Więc krótki film, bo to będzie szorcik. Zbudowałem rower dla klienta. Jest to rower, który jest na laczkach Pirelli, na osprzęcie, na konfiguracji czysto szosowej. Są tu włożone 2.4, 29 Skorpiony RCX-y, zintegrowana kierownica, RSL-ka Red, ale grupa przełożeń czysto szosowa. Zbudowałem go dla klienta, ale po chwili stwierdziłem, dobra, nie jeżdżę na checkpoincie i jeżdżę na checkmate, jeżdżę na Boonie. Dużo filmów kręcę o checkpoincie, ale na nim fizycznie nie tłukę. Wziąłem ten rower, klientowi budujemy dokładnie identyczny, kropka w kropkę. Jak go wziąłem przed sklep na sprawdzenie, no to mówię, wow, chcę mieć dokładnie taki sam rower, tak samo skonfigurowany. I ten rower jest aktualnie moim prywatnym rowerem i powiem tak, jestem zaskoczony. O tym rowerze właśnie tworzę film. Tak naprawdę o tym rowerze już jest stworzony film, niebawem się pojawi. Jeszcze ikonki nie ma, więc Wam nie pokażę, jak będzie wyglądać, bo jest kolejka filmów, która do Was leci. Natomiast powiem tak, jest to rower, jest to frameset, który naprawdę zaskoczył i jakby, no, to jest naprawdę niesamowity rower. Dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, jeżdżę na Checkmate i powiem uczciwie, teraz po przejechaniu kilkunastu kilometrów, po przejechaniu kawałku naszego lasku marcelińskiego, nie jest to wielki teren, ale po zakrętach dynamicznie kręciłem tu po 1450 W z wyjść z zakrętu, więc to są duże wartości. Kto jeździ na rowerze, to wie. Ja jestem zawodnikiem przełajowym, więc takie wartości po wyjściu z zakrętu są normalnymi wartościami. 1200, 1300, 1400, nawet 50. Każdy dobry przełajowiec jest w stanie wygenerować wyjścia z zakrętu. To powiem tak. Zawsze Wam mówiłem, że ten rower to jest turystyka. Cofam wszystko, co powiedziałem. Ten rower jeździ dokładnie jak Checkmate. Niczego mu nie brakuje. Ten frameset to jest petarda. Mówiłem, że to jest rower do jazdy pasywnej. Twierdzę, nie, nie jest do jazdy pasywnej. Tym rowerem śmiało można się ścigać. On może naprawdę dużo. Jestem zaskoczony, naprawdę kompletnie zaskoczony. Checkmate ma geometrię wyścigową, ale depta się tak samo. Czad.